Kluczem do wszystkiego w naszym życiu jest nastawienie. Kluczem. Kojarzycie to? Myśli kreują emocje, emocje popychają nas do działań, działania powtarzalne to nawyki, a nasze nawyki to styl życia. Możecie po prostu przeczytać to w każdej książce, pojechać na szkolenie z rozwoju osobistego, też się tego dowiecie, tak? No i człowiek idzie na chatę i tak, tak, żebym chciał zmienić swoje życie, muszę zmienić myślenie. Oj, nic się nie zmieniło. A kluczem jest właśnie nastawienie. Dla mnie największą lekcją w ciągu siedmiu lat zawodowego robienia networku, największą lekcją życiową, jaką odbyłem, to jest właśnie kontrolowanie swojego nastawienia. Jak masz wyplewiać chwasty z błędnego mindsetu drugiego człowieka, jak sam masz z tym problemy? Podam wam przykład odnośnie nastawienia. Zdarza mi się, że gram czasami rekreacyjnie w piłkę. I środy są dla mnie bardzo atrakcyjne, bo gramy z chłopakami o piwko. No i przyjeżdżam po prostu podjarany na boisko, patrzę, nikogo nie ma. Co jest grane? Ja przebrany już po prostu bojowa nastawienia, szocik wleciał, bo mówię, piwka nie oddam. No i siedzę w tym aucie już nagrzany po tym szocie. Nie ma ich, nie? Potem strzeliłem, że gdzieś tam odwołane. I słuchajcie, mówię, no nie no, jak już jestem przebrany, no to mówię, chociaż pójdę pobiegać. Ja grałem dwanaście lat w piłkę nożną, nienawidzę biegać, bo przeżyłem tyle treningów z biegania, tlenówek, że po prostu jak mam tylko od tak biegać, to mi się nie chce, ale lubię rywalizację. No i Emilek pojechał na bieżnię. Od razu mówi, nie mam formy, więc wszedłem sobie, nie? I mówię, a pyknę dyszkę. Po wewnętrznej cztery kilosy, wiem, że biegacie więcej. Dla mnie to był hard. No i uwaga, lecę po tym szocie. Pierwsze okrążenie, light, w sumie nawet tyłem biec. Drugie, light, trzecie, czwarte, piąte. I nagle sam się złapałem, przysięgam, sam się złapałem na tym, że ja mówię tak, biegnę, nie? Trochę czuję, że mnie prawa boli. Biegnę dalej. W sumie po co ja pojechałem biegać? Komary mnie gryzą, mogłem nie biegać. W sumie mogłem już iść do domu, Monia by się cieszyła, że szybciej wróciłem. W sumie chyba za mocno przyspieszyłem, bo tutaj coś mnie... I zacząłem myśleć o samych rzeczach negatywnych. Naprawdę, ja miałem już wtedy wrażenie, że ja już zaraz po pogotowie zadzwonię. Naprawdę tak miałem. I w momencie, kiedy się ogarnąłem, zacząłem myśleć o rzeczach pozytywnych. Przysięgam, dwa ostatnie okrążenia proste biegłem sprintem. A jedyną rzeczą, która mnie przytrzymała przy tym, było to, że wiedziałem, że jak zejdę z tej bieżni, a nie dokończę, to będę miał moralniaka do końca dnia. Że się sam złamałem przed sobą. Dlatego opowiadam ci tą lekcję jako jakby pokazanie, że nastawienie jest wszędzie, i w życiu codziennym, i w biznesie. I drugą lekcją jest to, że ty masz udowadniać sobie. Wczoraj rozmawiam z jedną osobą, no Emin tam, y, ja chyba nigdy będę jak, jak ty. Mówię, jakim prawem się do mnie porównujesz? Mówię, do siebie się porównuj. Sprzed trzech miesięcy, sprzed pół roku po prostu. Porównuj się teraz do tego, jaki możesz być. Mówię, w tą mańkę się porównuj. Swoje bariery łam. Jeszcze raz powtórzę. Czy ty jesteś głodny jako dyrektor? Czy ty jesteś głodny kreować, tworzyć? Po co tu jesteś? Po co tu jesteście dzisiaj? Po co jesteście w tym projekcie? Dlaczego wy się zaangażowaliście? Co was kręciło?
Jeżeli kipisz, świetnie, okej, róbmy to. Ale jeżeli nie, to zmień swoje nastawienie, bo się nic nie zmieni. Przestań mulić. Naprawdę się nic nie zmieni. Kiedyś miałem problem, jak byłem na tym dopinanym regionalnym, że robiłem tak. Dwa miesiące podziałałem, dwa miesiące udawałem, że robię. Dwa miesiące podziałałem, dwa miesiące udawałem, że robię. Tak to wyglądało. Uwaga, łapałem balans między życiem prywatnym a zawodowym, nie? Łapałem balans. Tu trochę więcej w domu, tutaj trochę tego. Ale w chacie muliłem. To nie był efektywnie wykorzystany czas w domu. Nie było to efektywne. Dzisiaj po prostu trzy godziny mojej zabawy, czy z dziećmi, po prostu zorganizowania czegoś z rodziną, to jest tak, jakbym kiedyś był cały dzień. Wyciskać życie po prostu na maksa, bo życie ucieka. Czujecie, jak dzisiaj idzie szybko życie? Kolejna niedziela, kolejna niedziela. Czujecie to? Czas bardzo szybko idzie. My nie mamy czasu czekać, mulić się. Nie mamy czasu. Wizualizuj. Myśl o tym, co chcesz stworzyć i rób to. Nie musisz być perfekcyjnie przygotowanym, żeby zacząć. I tak ten pięć, plan pięćdziesiąt razy się zmieni w trakcie. Ale kreuj, rób to z serca. Ludzie wiele razy do mnie mówią, że nie wiem, zrobiłem fajne szkolenie, bo jestem autentyczny i mówię to z serca. Tak, bo ja tym po prostu żyję. Jaram się po prostu. Jak ktoś mi zaczyna stękać, to nie mów, nie wiem, nie umiem, nie dam rady, nie mam z kim robić. Szukaj rozwiązań. Przecież twoje zarobki są wprost proporcjonalne do ilości problemów, jakie rozwiązujesz, bądź ich skali. A ty odwlekasz je na później. Ja wiem, że w życiu zawsze jest tak, nie? Raz do góry, raz na dole, raz do góry, raz na dole. Zauważyłeś, że ludzie w swoim życiu zaczynają oszczędzać wtedy, kiedy mają problemy finansowe, zaczynają się zmieniać, kiedy coś stracą. Zauważyliście to? Czy zawsze musi być tak, że dopiero kiedy mleko się rozleje, skiśnie po prostu i, i śmierdzi, to dopiero musimy zczaić, że coś jest nie tak? No nie. No nie. Możesz już to zrobić szybciej, nie kozacząc, pokornie robiąc swoje. Słuchajcie, kiedy ciśniesz, kiedy żyjesz pasją, kiedy nie mulisz się, kiedy dużo się dzieje w twoim życiu, naprawdę w rodzinie też jest wszystko okej. Ja chcę wam powiedzieć, że w takim gazie, kiedy robię cały czas bez przerwy, dzisiaj jestem już od trzech lat. Od trzech lat jadę cały czas wysokim tempem. Nigdy w życiu nie zrobiłem tak wielkich przeskoków z roku na rok, jak od tych ostatnich trzech lat. I to mnie jeszcze bardziej nakręca. Aż mi szkoda jest zostawić ten cały pęd, który stworzyłem. Oczywiście łapię równowagę. Zawsze musi być balans, bo można też zwariować i być po prostu robotem, więc trzeba mieć balans. I chciałem wam pokazać, dlaczego warto cisnąć. Dlatego jeżeli zrobisz dobre dźwignie w projekcie, który jest nienasycony, w projekcie, gdzie jesteś na starcie, w projekcie, gdzie ci ludzie zazdroszczą, gdzie ty jesteś, No to stworzysz sobie życie, gdzie dasz komfort, bezpieczeństwo we wszystkich przestrzeniach, które są dla ciebie najważniejsze. Masz spokój, masz luz, jest fajnie i pomagasz kolejnym osobom. Jedyna rzecz, która dzieli cię przed tym, to jest wytrwałość. Więc przestań stękać, weź się do roboty, odpal sobie swój głód, wizję, rób to dla siebie, dla nikogo innego. I naprawdę zróbmy, żeby ta firma była jedną z największych na początek w Europie, bo mamy do tego predyspozycję. Sami wiecie, jak inni ludzie robią networki. Wiecie o tym. Dziękuję bardzo.